Moja córka ma wyimaginowanego przyjaciela, ale on zostawia ślady. Gdy przeprowadziliśmy się do nowego domu, nasza córka zaczęła rozmawiać z Lukiem. Miała 4 lata. Uznaliśmy, że to wymyślony przyjaciel, normalne, ale Luke był zbyt realny. Luke mówi, że nie lubi, gdy tata krzyczy, powiedziała raz, choć nigdy nie podniosłem na nią głosu. Luke mówi, że ten dom był kiedyś jego. Luke mówi, że nie lubi, jak śpię w jego pokoju. Zaczęliśmy się niepokoić, ale najbardziej wtedy, gdy któregoś ranka na oknie były odciski palców od środka, małe jak dziecięce, a córka spała z nami, drzwi były zamknięte. Gdy spytaliśmy ją o to, tylko wzruszyła ramionami i powiedziała: to nie Luke, on nie zostawia śladów, to był jego brat, on jest zły. Od tamtej nocy nie śpimy spokojnie, bo ślady pojawiają się coraz częściej, a Luke coraz częściej milczy.